Wielka majówka już za nami, bardzo długi weekend, który wielu karawaningowców wykorzystało to na zlot, na przykład ACK Benimar Polska, to na inne wyjazdy długie i bliższe w Polskę i za granicę, ale przed nami kolejna wielka impreza. Nie bez powodu jesteśmy na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich, a przed naszą kamerę zapraszam Michała Dublagę. Witam Ciebie, Michał, serdecznie. Tak jak już wspomniałem, piękny teren, coraz, coraz piękniejszy, cały, cały czas odbudowy budowany, przygotowywany do kolejnych targów.
Cześć. Tak, jak najbardziej, do kolejnych imprez targowych.
Ale nie o tym miejscu będziemy rozmawiać dzisiaj. Przed nami wielka impreza na Służewcu. To już,
Tak jest, druga edycja Warsaw Caravaning Festival na Służewcu. Właśnie jesteśmy już na końcowym etapie przygotowań.
no, myślę, że po pierwszej edycji, która okazała się wielkim sukcesem nie tylko z ust odwiedzających, ale i wystawców, jak i osób będących na zlocie, bo ta całość dopiero tworzy obraz imprezy. Powiedz, co w tym roku przygotowaliście dla nas?
Generalnie trochę rozwinęliśmy imprezę. Większość atrakcji i tego, co tam będzie można zobaczyć, będzie taka sama, czyli z jednej strony taka duża strefa expo, targi karawaningowe na prawie 50 wystawców, do tego strefa retro, nowość, strefa vanliferów, także też przyjadą vanliferzy, pokażą swoje samochody, będzie można ich odwiedzić w takim naturalnym środowisku biwakowym. Do tego jeszcze też będzie scena, na niej dosyć bogaty program, tam też będą i vanliferzy, i przedstawiciele naszych wystawców, i będą też różne ciekawe tematy, debaty i tak dalej. Oczywiście będzie też zlot, dla zlotowiczów oczywiście też klimatyczna biesiada w sobotę wieczorem. No i wyścigi konne, z racji tego, że jesteśmy na torze Służewiec, w cenie biletu dla zwiedzających jest też możliwość oglądania po południu, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę, tam mniej więcej od 15 są gonitwy konne i tam też można pójść, oglądać, obstawiać.
No dobrze, to powiedzmy teraz o terminie, od kiedy do kiedy jest zlot, od kiedy do kiedy są targi, godziny, żeby to było takim przydatną informacją dla tych, którzy już zaplanowali swoją wizytę na Służewcu.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Warsaw Caravaning Festival rozpoczyna się najpierw dla zlotowiczów, 12 w piątek, najbliższy. Od mniej więcej godziny 15 mogą ekipy przyjeżdżać i się rejestrować na zlocie. Także ten pierwszy dzień taki rozruchowy jest z jednej strony dla wystawców, żeby przygotowali stoiska, z drugiej strony też dla zlotu, żeby już wszyscy przyjechali, rozstawili sobie grille i tak dalej, bo tam jest taka piknikowa atmosfera, co bardzo nas cieszy. Natomiast później w sobotę oczywiście dalej przyjmujemy ekipy zlotowe, ale też w sobotę i w niedzielę zapraszamy zwiedzających targi i chcących zobaczyć wyścigi konne i wszystkie te atrakcje od 9 do 19, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę. I tak jak wspominałem, najlepiej zaplanować sobie ten dzień tak, żeby od rana przyjść, obejrzeć Caravaning, obejrzeć kampery, porozmawiać z wystawcami, ze zlotowiczami, posłuchać vanliferów.
Natomiast ta druga część dnia, tam od 14:30, od 15:00 są już gonitwy konne do 19:00, więc tą drugą część warto poświęcić na wyścigi konne. Oczywiście są atrakcje też dla najmłodszych, będą strefy specjalnie przygotowane przez Tor Służewiec dla dzieci, ale też strefa iCamp Active, która jest taka bardziej karawaningowa, też atrakcje, animacje dla dzieciaków. Oczywiście jest strefa food trucków, a nawet dwie strefy food trucków. Także jak najbardziej można sobie zaplanować po prostu weekend z rodziną na Służewcu i będzie dużo atrakcji.
Czyli impreza dużo, dużo większa niż poprzednia.
Tak. Wydaje nam się, że tak. Zlot jest trochę większy, na pewno wystawców jest gdzieś tam o 20-30% więcej. Tak więc warto naprawdę przyjść, zobaczyć, bo będzie no, całe bogactwo karawaningu. Są naprawdę bardzo różnorodni wystawcy, tak będą i przyczepy, i kampery, i kamperwany, i rozwiązania na off-road, na 4x4, mini przyczepy, namioty dachowe, cały w ogóle sprzęt kempingowy będzie można też kupić w promocyjnych cenach.
Czyli sklepy też będą.
Tak, będzie też kilka sklepów, będą też akcesoria różnego typu, lodówki, supy, rowery elektryczne, także naprawdę warto przyjść i w takim naturalnym środowisku zobaczyć kampery i cały ten właśnie kempingowy sprzęt.
To gdzie będzie można kupić bilety i ile taki bilet kosztuje?
W tej chwili sprzedajemy bilety online na tobilet.pl. One w tej chwili są za 25 zł, te normalne, ale są też opcje ulgowe dla osób młodszych, dla właścicieli, posiadaczy kart dużej rodziny. Parcele tak samo sprzedajemy online. One wydaje mi się, że wyprzedadzą się online, także na miejscu raczej już na zlot nie będziemy przyjmować z racji braku miejsca. Natomiast bilety w kasach dla ludzi, którzy po prostu przyjadą do nas, jak najbardziej będą dostępne.